Świnio, poczekaj, poczekaj, będziesz tego żałował. Jak kurwo zdechniesz, to napiszę klepsydrę tak. Rączkowski Eugeniusz, łogier, zmarł, proszę o wszystkie kurwy, jakie miał na pogrzeb przybycie. Taką mu klepsydrę napiszę. I ty, kurwa, twoja mać chciałeś, żeby była zgoda w małżeństwie? To ci się jebałeś, zaraz jeszcze pół roku nie minęło, to mnie kurwo zdradzałeś. Na Feliksowie me zdradzałeś, wszędzie me zdradzałeś, gdzie tylko siedzieli. I jak ty się skurwysynie nie wstydzisz? Ale to jest pożyczone, będzie oddane. Poczekaj. Ja się roześmiał, jak mu było widocznie chętkie ma na tu kozę, kiedy mówiłam, że mu kozę kupię.
Jak on już nie może. On nie może już.
Aż zadowolony był, aż się roześmiał, że kozę będzie w dupę ruchał. Że mu kupię kozę.
Wszystkie rekordy. Jak ktoś się dzieli, to tylko forty, forty. Dwadzieścia procent pobieramy zajka.